Dzień dobry. Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Za dokładnie trzy dni, dokładnie trzy dni, życie tysięcy polskich emerytów zmieni się na zawsze. I nie mówię tutaj o małych korektach czy drobnych przepisach, które nikt nie zauważa. Mówię o siedmiu konkretnych zmianach, które zaczynają obowiązywać już od pierwszego listopada. Zmiany te dotyczą Twojej emerytury, Twoich dodatków, Twoich praw. I jeśli nie dowiesz się o nich dzisiaj, możesz stracić pieniądze, które ci się należą. Trzy dni, siedemdziesiąt dwie godziny. To wszystko, co mamy. A ty siedzisz teraz przy swoim telefonie albo komputerze i zastanawiasz się, czy to naprawdę dotyczy mnie? Powiem ci wprost. Tak, dotyczy cię. Dotyczy twojej sąsiadki z bloku. Dotyczy twojego brata, który właśnie przeszedł na emeryturę. Dotyczy każdego, kto pobiera świadczenie z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Ale zanim przejdę do sedna, chcę, żebyś przez chwilę pomyślał o swoim ostatnim wizycie w Z U S-ie. Pamiętasz ten dzień? Kolejka. Ludzie stojący zmęczeni, z kartkami w rękach, z pytaniami, których nikt nie chce odpowiedzieć wprost. Ktoś pyta urzędnika, czy moja emerytura wzrośnie? A urzędnik odpowiada, to zależy, proszę poczekać na decyzję. Zależy, zawsze zależy i zawsze trzeba czekać. Ale dzisiaj, właśnie dzisiaj, ja odpowiem ci jasno. Bez czekania, bez wymówek. Pokażę ci dokładnie, co się dzieje, ile możesz zyskać i co musisz zrobić, żeby nie stracić ani złotówki. Więc zostań ze mną przez najbliższych kilkanaście minut. Bo to, co zaraz usłyszysz, może zmienić twoje finanse w nadchodzącym miesiącu. I wierz mi, nie chcesz tego przegapić. Dobrze, wracamy do meritum. Od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli od piątku, wchodzą w życie siedem zmian dotyczących emerytur i świadczeń. Siedem. Nie dwie, nie trzy. Siedem konkretnych regulacji, które dotyczą milionów Polaków. Zakład Ubezpieczeń Społecznych potwierdził to oficjalnie w komunikacie wydanym w zeszłym tygodniu. Ale jak to zwykle bywa? ZUS wydał dokument pełen paragrafów, skrótów i języka, którego nikt normalny nie rozumie. Dlatego ja dziś przetłumaczę ci to na ludzki język, krok po kroku. Pierwsza zmiana – waloryzacja rent rodzinnych. Jeśli jesteś osobą, która pobiera rentę po zmarłym małżonku, rodzicu lub dziecku, twoje świadczenie zostanie podniesione średnio o sto dwadzieścia złotych miesięcznie. sto dwadzieścia złotych. To nie jest wielka suma, ale to prawie tysiąc pięćset złotych więcej rocznie. A dla wielu seniorów to różnica między kupnem leków a rezygnacją z nich. Czy to dużo? Dla niektórych tak, dla innych nie. Ale to należne pieniądze i musisz wiedzieć, że one przysługują. Druga zmiana. Nowy próg dochodowy dla dodatku pielęgnacyjnego.
Do tej pory, jeśli twój dochód przekraczał określony limit, traciłeś prawo do dodatku pielęgnacyjnego. Od listopada próg ten zostaje podniesiony o dwieście pięćdziesiąt złotych. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to, że nawet jeśli twoja emerytura nieznacznie wzrosła, dalej możesz otrzymywać dodatek pielęgnacyjny. Wcześniej wielu emerytów dostawało podwyżkę emerytury i traciło dodatek. Teraz to się zmienia. To ważne. Bardzo ważne. Trzecia zmiana. Skrócenie terminu rozpatrywania wniosków o świadczenie uzupełniające. Do tej pory ZUS mógł rozpatrywać twój wniosek nawet sześć miesięcy. Sześć miesięcy! Wyobraź sobie, składasz dokumenty w maju, a odpowiedź dostajesz w listopadzie. A przez ten czas nie wiesz, czy dostaniesz pieniądze, czy nie. Teraz, od listopada, termin ten zostaje skrócony do dziewięćdziesięciu dni. Trzy miesiące. Nadal długo? Tak. Ale to już połowa tego, co było wcześniej. I teraz uwaga, bo to, co zaraz powiem, jest najważniejsze ze wszystkich zmian. Słuchaj uważnie. Czwarta zmiana dotyczy automatycznego przyznawania dodatku osłonowego. Do tej pory, jeśli miałeś prawo do dodatku osłonowego, musiałeś złożyć wniosek. Musiałeś wypełnić formularze. Musiałeś czekać. A teraz, od pierwszego listopada, jeśli spełniasz kryteria dochodowe, ZUS automatycznie przyzna ci ten dodatek. Automatycznie. Bez wniosku, bez papierów, bez kolejek. Po prostu dostajesz pieniądze na konto, ale jest haczyk. I to duży haczyk. Posłuchaj. ZUS przyzna ci ten dodatek automatycznie tylko wtedy, jeśli w systemie ma twoje aktualne dane o dochodach. Jeśli w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy zmieniłeś źródło dochodu, na przykład zacząłeś dorabiać na umowie zlecenie albo wynajmujesz mieszkanie, ZUS może nie mieć tej informacji. I wtedy nie dostaniesz dodatku. A gdybyś złożył wniosek ręcznie, dostałbyś. Rozumiesz, co to oznacza? Oznacza to, że automatyzacja działa tylko dla tych, którzy mają wszystko w systemie. A jeśli twoje dane są nieaktualne, możesz stracić nawet trzysta złotych miesięcznie. trzysta złotych. Pomnóż to razy dwanaście miesięcy, to trzy tysiące sześćset złotych rocznie. Dlatego jeśli choćby odrobinę wątpisz, czy ZUS ma twoje aktualne dane, złóż wniosek osobiście. Lepiej dmuchać na zimne. Piąta zmiana. Nowe zasady obliczania emerytury pomostowej. To zmiana techniczna, ale ważna dla osób, które właśnie przechodzą na emeryturę. Od listopada ZUS będzie uwzględniał dodatkowe miesiące składek przy obliczaniu emerytury pomostowej dla pracowników wykonujących pracę w szczególnych warunkach. Co to oznacza? Oznacza to, że jeśli pracowałeś na przykład w kopalni, hutach, w służbach mundurowych, twoja emerytura pomostowa może być wyższa niż poprzednio wyliczona. Nie dla wszystkich. Ale dla tych, którzy kwalifikują się, to dodatkowe sto do stu pięćdziesięciu złotych miesięcznie. Szósta zmiana. Wyższa kwota zasiłku pogrzebowego. Od listopada kwota zasiłku pogrzebowego wzrasta z czterech tysięcy złotych do czterech tysięcy trzystu złotych.
Tak, to tylko trzysta złotych różnicy, ale w momencie, gdy organizujesz pogrzeb bliskiej osoby, każda złotówka się liczy i choć nie lubimy o tym myśleć, warto wiedzieć, że ta kwota się zmienia. I wreszcie siódma, ostatnia zmiana. Przedłużenie terminu na odwołanie od decyzji ZUS. Do tej pory miałeś trzydzieści dni na złożenie odwołania od decyzji, która ci się nie podobała. Od listopada termin ten zostaje wydłużony do czterdziestu pięciu dni. piętnaście dni więcej. To może nie brzmi imponująco, ale wyobraź sobie, że dostajesz decyzję, z którą się nie zgadzasz. Musisz znaleźć prawnika, zebrać dokumenty, napisać pismo. trzydzieści dni to bardzo krótko. czterdzieści pięć dni to już czas, żeby się przygotować. To wszystkie siedem zmian, siedem konkretnych regulacji, które zaczynają obowiązywać za trzy dni. I teraz pytasz, co mam z tym zrobić? Powiem ci dokładnie. Po pierwsze, sprawdź swoje dane w ZUS. Jeśli nie byłeś w zusie od dłuższego czasu, zadzwoń na infolinię albo umów się na wizytę. Upewnij się, że ZUS ma twoje aktualne dane o dochodach. To zajmie ci pół godziny, ale może uchronić cię przed stratą setek złotych. Po drugie, jeśli pobierasz rentę rodzinną, sprawdź swoje konto w listopadzie. Jeśli twoja wypłata wzrosła o około sto dwadzieścia złotych, to znaczy, że waloryzacja została naliczona prawidłowo. Jeśli nie, zgłoś to do ZUS. Po trzecie, jeśli masz prawo do dodatku osłonowego, ale nie jesteś pewien, czy ZUS przyzna ci go automatycznie, złóż wniosek ręcznie. Nie czekaj, nie ryzykuj. Lepiej złożyć wniosek i otrzymać potwierdzenie, niż liczyć na automatyzację, która może cię zawieść. I wreszcie, jeśli właśnie przechodzisz na emeryturę pomostową, zapytaj w ZUS, czy nowe zasady obliczania dotyczą twojego przypadku. Nie przyjmuj pierwszej decyzji, jeśli wydaje ci się, że powinna być wyższa. Masz teraz czterdzieści pięć dni na odwołanie, więc masz czas, żeby to sprawdzić. Pamiętaj, system emerytalny jest skomplikowany. ZUS nie będzie do ciebie dzwonił i przypominał o twoich prawach. ZUS nie będzie cię upominał, żebyś złożył wniosek. To ty musisz być czujny, to ty musisz wiedzieć, co ci przysługuje. I dlatego właśnie oglądasz ten film. Bo informacja to władza, a w przypadku emerytur informacja to pieniądze. Dobrze, powiedziałem ci wszystko, co musisz wiedzieć o siedmiu zmianach od pierwszego listopada. Ale jest jeszcze jedna rzecz. W grudniu ZUS planuje kolejne zmiany, jeszcze większe, jeszcze bardziej skomplikowane. I jeśli chcesz być na bieżąco, jeśli chcesz wiedzieć o każdej nowej regulacji, o każdym nowym dodatku, o każdej nowej waloryzacji, zostań ze mną, subskrybuj ten kanał, kliknij ten dzwonek, bo ja będę ci o tym wszystkim mówił. Jasno, prosto, bez zbędnych paragrafów. Ty zasługujesz na jasne odpowiedzi, ty zasługujesz na prawdę i ja ci ją dostarczę. Dziękuję, że byłeś ze mną przez te kilkanaście minut. Dzięki za twój czas, dzięki za twoje zaufanie. I pamiętaj, pierwszego listopada to dopiero początek. Przed nami kolejne miesiące pełne zmian, ale razem, razem przejdziemy przez to wszystko, krok po kroku. Do zobaczenia w następnym filmie. I dbaj o siebie.